ANDRE gonił żonę do kuchenki po operacji. Kiedy przyjechała jego teściowa, wszystko w jednej chwili wywróciło się do góry nogami. Zanim zaczniemy, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania. Białe światło szpitalnych lamp zastąpiła miękka półmrok jego sypialni. Sufit był taki sam, znany z pęknięcia w rogu, ale teraz trudno było na niego patrzeć, nie ze zmęczenia, ale z bólu. Lena poruszyła się ostrożnie, sprawdzając, czy jej ciało jest gotowe do współpracy. Jej kręgosłup zareagował tępym stukotem, świeży szew pooperacyjny przypominał jej o sobie przy każdym oddechu. Następna pigułka była za około godzinę i wiedziała o tym, ponieważ spojrzała na ekran telefonu więcej niż raz. Poranne światło prześwitywało przez szczelinę w zasłonie. Andrew chodził po pokoju szybko, głośno, jakby miał mało czasu na przebywanie w pobliżu. Pochylił się do lustra, przygładził włosy, sprawdził marynarkę. Następnie, bez spojrzenia w jej stronę, rzucił na szafkę nocną kartkę z pospiesznie nabazgranymi słowami: chleb, kapusta, jajka. Wyprać pościel. Przewietrzyć korytarz. Siostra będzie dziś wieczorem. W drugiej ręce trzymał filiżankę kawy, w której Lena zauważyła, że nie ma łyżeczki, zrezygnował z oczekiwania, że to ona będzie podawać. Mam spotkanie o 11:00, może wpadnę później, powiedział, jakby nie rozmawiał z żoną po operacji, ale z sąsiadem, którego poprosił o opiekę nad kotem. Kliknięcie zamka w drzwiach zabrzmiało w jej czaszce jak młot pneumatyczny. Lena zamknęła oczy. Powrót do domu po operacji wcześniej wydawał się wybawieniem, ale teraz był pułapką. Przestrzeń wokół niej była taka sama jak wcześniej, ale nie było opieki, ciepła, obecności. To było tak, jakby wszystko zniknęło wraz z kroplówką, którą dostała przed wypisem. Z kuchni dochodził samotny szum lodówki. Ściany milczały. Telefon zawibrował. Na ekranie pojawiła się mama. Lena odetchnęła i podniosła słuchawkę. Głos Mariny Lwównej był podekscytowany, drżący, ale stanowczy. Córeczko, jak się masz? Powiedz mi. Nie czuję się komfortowo, mamrotała. Lena odpowiedziała automatycznie, że czuje się dobrze, trochę obolała, ale nic poważnego. Próbowała nawet zażartować, że wreszcie nie musi szorować podłóg, ale jej mama się nie roześmiała. Przyjdę jutro. Rano. Nie masz nic przeciwko? W jej głosie nie było już pytania. Nie, mamo, naprawdę. Andrew nie będzie szczęśliwy. Wiesz o tym, Lena z trudem przełknęła grudkę. Ale w odpowiedzi usłyszała równe, już wzięłam bilet. Zobaczymy się rano. Lena nie mogła znaleźć słów, by się kłócić. Ona i jej mama nie zawsze były sobie bliskie, zwłaszcza w ostatnich latach. Od czasu ślubu Lena starała się być niezależna, nie narzekać, nie narzekać, zwłaszcza po tym, jak Andrzej rzucił kiedyś zdanie: twoja mama pilnuje własnego interesu.
Od tamtej pory Lena trzymała się z daleka. Teraz ten dystans wydawał się nie do zniesienia. W pokoju panowała cisza. Lena przewróciła się na bok, łapiąc oddech. Ból był znośny, ale uporczywy, jak mucha pod szkłem. Zamknęła oczy, a jej umysł natychmiast powrócił do tamtego poranka, 3 lata temu, zima, schody przy wejściu, śliski śnieg. Jej teściowa, Ludmiła Sawieliewna, poślizgnęła się i zachwiała, a Lena bez namysłu rzuciła się, by ją podnieść. Ona się trzymała. Lena nie. Upadła nieszczęśliwie, jej kręgosłup pękł. W centrum urazowym powiedzieli, mogło być gorzej. Potem była rehabilitacja, ciągły ból, który nie ustępował. A także ciche potępienie teściowej, która tylko rzuciła, trzeba było bardziej uważać, bo teraz wszyscy cierpią. Lenę z zadumy wyrwał słaby przeciąg z kuchni. Powinna była wstać. Nie, nie po to, by szorować podłogi, choć czuła, że wciąż się tego od niej oczekuje. Tylko po to, by sprawdzić rachunki. Przypomniała sobie, jak miesiąc przed operacją przyszedł rachunek z czerwonym znaczkiem, niezapłacone media. Andrzej powiedział wtedy, że się z tym uporał, ale Lena nie była pewna. Od tamtej pory rzadziej sypiał w domu, a wieczorem często nie odbierał telefonu. Tłumaczył to interesami, negocjacjami, problemami w biurze. Lena sięgnęła do szuflady przy wejściu. W środku leżał stos papierów. Jej wzrok przesunął się po datach, 2 miesiące bez płacenia za wodę, jeden za światło. Dlaczego tego nie powiedział? Albo powiedział, ale ona nie usłyszała, zajęta przygotowaniami do operacji, bólem, zastrzykami i strachem przed pozostaniem przykutą do łóżka. Po powrocie do pokoju Lena znów się położyła. Sufit wciąż był taki sam, ale teraz wydawał się mieć jeszcze kilka pęknięć. A może zaczynała je zauważać. Pociąg dotarł do Nowogrodu 1,5 godziny przed czasem, a Marina Lwowna, nie tracąc czasu, złapała taksówkę i pojechała prosto do córki. Nie spała całą noc w wagonie, myśląc nad swoimi słowami, rozważając w głowie możliwe rozmowy, ale serce wciąż jej się ściskało. Znając Andrzeja, nie spodziewała się ciepłego powitania, ale to, co zobaczyła, przerosło wszelkie obawy. Drzwi nie otworzyły się od razu. Lena ledwo zdążyła dosięgnąć zamka. Miała na sobie stary frotowy szlafrok, twarz bielszą od ściany, potargane włosy i suche usta. Na widok matki wyszeptała tylko, wcześnie przyszłaś, i natychmiast usiadła na ścianie. Marina Lwowna wzięła ją pod łokieć i zaprowadziła do sypialni. Z trudem stawiała opór. Łóżko było niepościelone, w pokoju pachniało lekarstwami, ale ani trochę troską. Na stoliku nocnym leżała kartka ze sprawami jej męża. Umysł Mariny natychmiast zadzwonił, nie irytacja, nie.
Panika. Co się dzieje? Pomogła córce się położyć, poszła do kuchni po wodę. W lodówce zastała puste półki. Przeterminowane mleko, jedno jajko, otwarta paczka margaryny i torba spleśniałego chleba. Zamrażarka była pusta. W szafkach tylko pół puszki perły i kilka torebek herbaty. Marina odetchnęła cicho i przeszła się po mieszkaniu. W przedpokoju leżały damskie buty, ale nie Lenina, od dawna nie były noszone. Inna musiała przyjechać wcześniej. A może tu mieszkała? Klucz skrzypnął przy dzwonku i na korytarzu pojawiła się sama Inna. Szczupła, o smukłych rysach, które niemal zlewały się z jej szarym asfaltowym ubraniem. Za nią weszła Ludmiła Sawieliewna, ciężka kobieta z wysokim podbródkiem i spojrzeniem przyzwyczajonym do rozkazywania. Dyskretnie skinęły głowami, patrząc na Marinę. Przywitały się, ale bez ciepłego zainteresowania. Ot, formalność. Jestem mamą Lenina, powiedziała Marina, starając się utrzymać równy ton. A ty musisz być teściową? Tak, tak, słyszeliśmy, że przyjeżdżasz. Ale myślałam, że Lena powiedziała, że nie potrzebuje pomocy. Głos Ludmiły był miękki, ale czuć w nim było wyrzut, jakby wizyta matki była naruszeniem autorytetu. Nie prosiła o to. Ale przyszłam. Tylko dlatego, że to moja córka. Inna wślizgnęła się do kuchni i zaczęła grzebać w szafce. Marina usłyszała otwieranie pokrywy kosza, a potem ostry grzechot patelni. Wszystko odbywało się z celowym hałasem, jakby na złość. Ludmiła stała nie zdejmując płaszcza i przyglądała się sytuacji, jakby sprawdzała ją pod kątem wyimaginowanej listy błędów. W porze obiadowej Inna ugotowała zupę, a Ludmiła nakryła do stołu. Lena z trudem weszła do kuchni, opierając się o ścianę. Usiadła, prawie nie dotykając oparcia krzesła. Jej oczy błyszczały ze zmęczenia, a każdy ruch sprawiał ból. Uśmiechnęła się, ale krzywo, jakby z bezwładu. Nikt z obecnych nie zaoferował jej pomocy. Tylko Marina nalała jej wody do szklanki, upewniła się, że nie zapomniała o tabletkach. Wszyscy przez to przechodziliśmy, powiedziała w końcu moja teściowa, odsuwając od siebie talerz. Mój mąż gotował sam trzeciego dnia po operacji nogi. Najważniejsze, żeby się nie rozluźnić. Bo wiadomo, leżenie, a to trwało i trwało. Lena nic nie odpowiedziała. Zacisnęła tylko widelec w palcach. Inna spojrzała na swój talerz. Marina spojrzała na Lenę. Przed 5. godziną przyszedł Andrzej. Śmierdział wódą. Jego krawat był przewrócony na bok, koszula miała rozpięty dodatkowy guzik. Wszedł do pokoju i przeszedł obok wszystkich, nawet nie zauważając, jak Lena z trudem wstaje. Skinął tylko krótko głową matce i siostrze. Całkowicie zignorował Lenę. No i jak tu leci? Mruknął, wyciągając papierosa. Wszystko jak zwykle?
Marina Lwowna postanowiła nie zadawać tego pytania od razu. Ale późnym wieczorem, kiedy wszyscy rozeszli się do swoich pokoi, przeszła się po mieszkaniu. W rogu kredensu, w czarnej teczce, znalazła dokumenty, listy z banku, zawiadomienia o zaległościach, jakieś weksle z wyliczeniami. Sumy były niemałe, a wiele dokumentów pochodziło z ostatnich kilku miesięcy. Andrzej milczał. Nic nie powiedział, kiedy wyszedł na wieczorne negocjacje. Teraz było jasne, to nie były negocjacje. I, być może, próba ukrycia konsekwencji. Późnym wieczorem wszedł do pokoju. Lena już leżała z zamkniętymi oczami. Marina siedziała w fotelu i czytała. Andrzej stał w drzwiach, stał. Jutro idę do prawnika. Musimy podpisać jeden papier. To tylko formalność. Żeby załatwić sprawy z mieszkaniem. Będzie łatwiej, jeśli w ogóle. Marina spojrzała na niego przez okulary. Lena nie poruszyła się. Tylko jej powieki drgnęły. I stało się jasne, już wiedziała, że jeśli cokolwiek, nie chodzi o przyszłość. Chodziło o teraz. Poranek rozpoczął się od słabego szmeru głosów. Lena nie od razu zorientowała się, co ją obudziło, albo lekki ból w dolnej części pleców, albo stłumione zdania dochodzące z kuchni. Nasłuchiwała. Andrzej rozmawiał przez telefon. Jego głos był cichy, jakby pieszczotliwy, nawet trochę zachrypnięty. Takich intonacji nie słyszała od niego od dawna. Nie, teraz nie mogę, ona jeszcze nie śpi. Oni sobie pójdą, a ja przyjdę, powiedział, robiąc pauzę. Potem dodał, poczekaj, napiję się z tobą herbaty. Tak jak obiecałem. Lena leżała nieruchomo. Na początku nie wierzyła, myślała, że to tylko jej się przywidziało. Ale głos był zbyt żywy, zbyt miękki, zbyt obcy. Nie dla niej. Przez resztę poranka był szczególnie skupiony. Ogolił się, wybrał świeżą koszulę, założył nawet zegarek, który leżał w szafce nocnej przez ostatnie 6 miesięcy. A kiedy wychodził, niemal radośnie rzucił, nie rób lunchu, zjem coś w mieście. Lena skinęła głową, automatycznie. Nie zapytała, dokąd idzie. Bała się, że usłyszy coś, czego już nigdy nie będzie mogła zapomnieć. Marina Lwowna, zauważając dziwne zachowanie zięcia, postanowiła przejść się po mieszkaniu. Było w nim coś niepokojącego, natarczywego, jakby ktoś drapał pod podłogą. Balkon, na który wyszła przewietrzyć poduszki, okazał się schronieniem dla pudła, gęsto zawalonego papierami. Górną teczkę pokrywał kurz, ale coś z niej wystawało. Pokwitowania od organizacji mikrofinansowych, listy grożące podjęciem kroków prawnych, stare pokwitowania na kwoty, które nie odpowiadały niczemu, co Lena mogła wiedzieć. Była też kserokopia pełnomocnictwa, pusta, ale już opatrzona datą.
Marina ostrożnie zwróciła wszystko z powrotem. Było za wcześnie, by wzdychać. Za wcześnie, by krzyczeć. Trzeba było zrozumieć, do jakiego dna wszystko sięgnęło. Lena cały czas siedziała przy oknie. Jej oczy były puste, ale nie płynęły z nich łzy. Kiedy przyszła jej matka, nawet się uśmiechnęła. Pewnie jest trochę zdezorientowany, powiedziała cicho Lena. Mężczyźni czasem tak robią. Nie pracuję, nie mam nic własnego. To wszystko ma wpływ. Marina odwróciła się do niej. Ale ty chciałaś pracować, powiedziała powoli. Lena skinęła głową. Nie pozwoliłby mi. Twoją pracą jest dom, Lena. Ja zarabiam, ty zapewniasz przytulność. Na początku wydawało się to w porządku. Jak troska. Ale potem stało się jak klatka. Zaproponowałam mu różne opcje, kursy, pracę na pół etatu, online. A on powiedział, nie, nie potrzebuję tego. Zrobi to sam. A ja słuchałam. Ponieważ się bałam. Bo chciałam być jak ludzie. Marina usiadła obok mnie. Jej dłonie były twarde, szorstkie, pachnące kremem z drogerii. Położyła jedną rękę na ramieniu córki, ale nic nie powiedziała. Po prostu wpatrywała się w ten sam punkt za oknem. Teściowa i Inna wróciły na obiad. Przyniosły kilka drobiazgów, sałatkę i kilka ciast ze sklepu i zrobiły zamieszanie w kuchni, jakby przygotowywały się na przyjęcie gości. Ludmiła Sawieliewna przeszła przez pokoje i mijając sypialnię, powiedziała głośno, nie patrząc na Lenę, tak żyjemy. Wszystko trzymamy razem. A kto nie pracuje, jest darmozjadem. Było to powiedziane równym głosem, niemal przyziemnym. Jakby nie chodziło o osobę, ale o czajnik elektryczny, który już dawno powinien zostać wyrzucony. Inna, podążając za nim, szybko odwróciła wzrok. Najwyraźniej było jej wstyd, ale nie na tyle, by powiedzieć choć słowo. Tego dnia Lena prawie nic nie jadła. Próbowała poukładać wszystko w głowie, ale półki się rozsypywały. Myślała o tym, jak kiedyś chciała otworzyć zakład krawiecki, miała nawet szkice. Potem marzyła o blogowaniu, stworzyła nawet kanał. Wszystko utknęło na etapie muszę skonsultować się z Andrzejem. On zawsze wiedział, co jest potrzebne, a ona starała się go zadowolić. Przyjechał spóźniony na kolację. Było już ciemno, w domu panowała ospała cisza, w tle telewizor mruczał coś o pogodzie. Andrzej wszedł do kuchni, głośno trzasnął drzwiami lodówki i od razu powiedział, sprzedałem samochód. Podatki, długi i po co mi on, stoi i gnije. I tak nie będziesz nim jeździć.
Lena nawet nie od razu zdała sobie sprawę, że mówił o ich jedynym samochodzie. O samochodzie, który pomogła wybrać, w którym siedziała, marząc o tym, jak będzie wozić dzieci. Sprzedał samochód. Bez jej zgody. Bez dyskusji. Marina Lwowna powoli podniosła się z fotela i poszła do sypialni. Wiedziała, że teraz nie czas na kłótnie. Teraz był czas na obserwację. Ponieważ wszystko, co się nagromadziło, wszystko, co się ukrywało, już zaczęło wychodzić. A jedna filiżanka herbaty zaoferowana niewłaściwej kobiecie może wywrócić wszystko do góry nogami. Dzień zaczął się jak zwykle, bezbarwnie i szumnie. Lena wstała powoli, idąc wzdłuż ściany do kuchni, gdzie Marina Lwowna parzyła ziołową herbatę. Jej ciało nie odczuwało bólu, ale słabe, ledwo słyszalne mrowienie, jakby jej układ nerwowy zmęczył się ciągłym napięciem i teraz po prostu odmówił sygnału. Andrzej wyszedł wcześnie, Inna została w domu. Ludmiła Sawieliewna od rana krzątała się w łazience, zostawiając za sobą zapach mocnego mydła i władczą ciężkość w powietrzu. Marina wytarła stół, po czym w milczeniu zaczęła składać apteczkę. Tabletki, których Andrzej zapomniał kupić, zawsze przynosiła. W porze lunchu wszyscy się zebrali. Andrzej przyszedł w wyjątkowo dobrym nastroju. Mówił głośno, przerywał, próbował żartować, ale zawsze był blisko Inny, dotykał jej ramienia, pomagał przesunąć krzesło, podawał filiżankę. Lena zauważyła to, ale jeszcze nie zdawała sobie z tego sprawy. Wszystko było na poziomie odczuć, jak chłód z uchylonego okna, którego jeszcze nie widać, ale czuć plecami. Stół dla gości był pełen sklepowych produktów, Andrzej kupił wszystko dzień wcześniej. Przyniósł nawet ciasto z okazji powrotu do zdrowia. Ale Lena go nie zjadła. Rozmowy były powierzchowne. Ludmiła opowiadała o sąsiadach, Inna rzuciła kilka zdań o swojej dawnej pracy. Andrzej siedział z ręką pod brodą i patrzył na siostrę trochę dłużej, niż to było w zwyczaju. Lena przyglądała się temu jak widz w teatrze, dopóki nie usłyszała tego zdania. Andrzej, wstając od stołu, powiedział głośno, jakby żartobliwie, ty się połóż. Sam zrobię herbatę. Ale nie dla ciebie. Odwrócił się do Inny i z mrugnięciem wyszedł do kuchni. Zapadła cisza. Lena nie poruszyła się. Wcisnęła się tylko głębiej w oparcie krzesła, jakby jej ciało chciało zniknąć z pola widzenia. Inna była zakłopotana, próbowała się roześmiać, ale było to przerywane, jak u osoby, która została zaskoczona. Ludmiła Sawieliewna udała, że nie słyszała. W tym momencie Marina Lwowna wstała od stołu.
Spokojnie, nieśpiesznie, z teczką w rękach. Położyła ją na środku stołu, otworzyła i zaczęła mówić. Jej głos był spokojny, niemal przyziemny. Mówiła o rachunkach, o długach, o mikropożyczkach i zaległościach. O tym, jak odkryła pełnomocnictwo, które przygotowała na wypadek sprzedaży mieszkania. Nie oskarżała. Po prostu wymieniała. Jasno, punkt po punkcie, jak doświadczona księgowa na spotkaniu. W pokoju zapanowało oszołomienie. Inna opuściła głowę. Jej policzki były zarumienione. Andrzej podskoczył, zaczął się usprawiedliwiać, powiedzieć, że to nie to i w ogóle, nie wtrącaj się. Ale słowa były pomdrugeszane, głos mu się urywał i było oczywiste, że stracił panowanie nad sobą. Ludmiła Sawieliewna podniosła się z krzesła i krzyknęła, to wy doprowadziliście go do takiego stanu. Ty i twoja matka. Wyczerpałyście go, odpędziłyście. A Inna? Przynajmniej nie leży jak drewno na opał od rana do nocy. Zabrzmiało to jak uderzenie w twarz. Nawet nie w Lenę, w zdrowy rozsądek. Ale nikt się nie poruszył. Tylko Lena wstała powoli. Bez łez. Bez słów. Wzięła telefon, wyszła na korytarz, zamknęła za sobą drzwi. Za chwilę wybrała numer notariusza, którego 2 dni temu znalazła w internecie, ale nie miała odwagi zadzwonić. Teraz to zrobiła. Kiedy wróciła, w mieszkaniu znów było cicho. Ludmiła stała przy oknie, Inna zmywała naczynia. Andrzej wpatrywał się w podłogę. Lena nic nie powiedziała. Po prostu poszła do sypialni i zaczęła wkładać rzeczy do torby. Powoli, metodycznie. Następnie weszła Marina Lwowna. Nie pytała. Nie komentowała. Tylko pomogła. Odłożyła moją ładowarkę, paszport, słoiczek maści, grzebień. Pomogła mi zapiąć torbę. I patrząc na swoją córkę, powiedziała, nie jesteś już taka sama, jak byłaś pod tym sufitem. Teraz wstajesz. I to nie tylko z łóżka. Minęło 6 miesięcy. Czas nie leciał ani się nie wlókł, po prostu płynął jak metro, precyzyjnie, miarowo, z przystankami. Lena mieszkała teraz w centrum Nowogrodu, w małej, ale jasnej kawalerce, którą sama wynajęła. Ściany były białe, podłoga wyłożona ciepłym laminatem, a meble. Meble były nowe. Niedrogie, niedesignerskie, ale starannie dobrane. Po raz pierwszy kupiła wszystko sama, rozkładaną sofę, fotel z wysokim, zakrzywionym oparciem, półki na książki, które własnoręcznie zmontowała. Nawet zasłony, szaro-zielone, lniane, proste jak powiew po burzy, powiesiła sama. Praca była w toku.
Lena konsultowała się z klientami przez łącze wideo, pomagała im wybierać kolory, układać meble, dobierać oświetlenie. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że jeszcze niedawno leżała w cieniu czyjejś akceptacji, że każda jej decyzja wymagała wcześniej potwierdzenia. Teraz nie potrzebowała potwierdzenia. Tylko inspiracja i Wi-Fi. Czasami myślała, że nowa tapeta i przypadkowe słowa od klientów były tym, co wyrwało ją ze statusu żony. Teraz była po prostu Leną. I znów było coś osobistego w tym imieniu. Marina Lwowna mieszkała piętro niżej, w podobnej kawalerce. Blisko, ale nie nachalnie. Miały wspólny balkon, na którym czasem piły herbatę, obserwując, jak życie innych migocze pod stopami miasta. Choroba ustępowała. Po chemioterapii zaczęła powoli nabierać sił, odrosły jej włosy, twarz ożyła. I chociaż lekarze powiedzieli na razie w remisji, Marina powiedziała, mam plany. Teraz Lena sama chodziła na zabiegi. U lekarza, w aptece, w sklepie, wszędzie czuła, że jej kręgosłup odrasta. Nie fizycznie. Psychicznie. Delikatnie, ale systematycznie. Po raz pierwszy od dawna jej życie nie zależało od harmonogramu czyjejś parafii. Każdy poranek zaczynał się od ciszy, a nie od kroków na korytarzu i wymagających spojrzeń. Pewnego dnia na początku grudnia, kiedy śnieg dopiero zaczął padać i jeszcze nie zmieszał się z miejską breją, zadzwonił dzwonek do drzwi. Lena była zaskoczona, nikt nie miał przyjść. Na progu stała Inna. Bez makijażu, z krótką fryzurą, w płaszczu o rozmiar większym. W rękach torba z jakimś ciastem. Na jej twarzy malowała się niepewność, której nigdy wcześniej tam nie było. Lena nie wiedziała, czy zawołać ją prosto do kuchni, czy po prostu zamknąć drzwi. Odsunęła się jednak i wpuściła ją do środka. Siedziały przy stole i piły herbatę ziołową, tę samą, którą lubiła Marina Lwowna. Inna nie patrzyła przed siebie. Milczała przez dłuższą chwilę, po czym powiedziała, że teraz pracuje jako kasjerka w sklepie spożywczym. Wyprowadziła się od matki. Mieszka w hostelu dla pracowników. Lena słuchała nie przerywając. Inna nagle zaczęła mówić o tym, że Andrzej próbuje ustalić z nią własne zasady. Wszystko rozumiesz, musimy się wspierać, pomogłem ci. W pierwszej chwili poczuła się niemal jak bohaterka, jakby go przed czymś ratowała. A potem zdała sobie sprawę, że on tylko zmieniał elementy, nie zmieniając gry. Tylko w przeciwieństwie do Leni, nie mogła tego znieść i odeszła po 2 tygodniach. I teraz po raz pierwszy pomyślałem, że cała ich rodzina jest zbudowana na strachu. Lena nie powiedziała, a nie mówiłam?
Nie śmiała się. Po prostu nalała herbaty i słuchała. Potem się uśmiechnęła. Nie protekcjonalnie, po ludzku. I powiedziała cicho, teraz wiem, gdzie jest moje wsparcie. Jest w środku. I bez względu na to, kto próbuje mnie ruszyć, wiem, że dopóki stoję na własnych nogach, nie można mnie upuścić. Inna skinęła głową. I prawdopodobnie było w tym skinieniu więcej przeprosin, niż można by wyrazić słowami. Pół godziny później Lena odprowadziła swojego gościa. Za oknem padał delikatny śnieg. Założyła płaszcz, wzięła teczkę z rysunkami i wyszła. Dziś było ważne spotkanie. Inwestor, jedna z osób, którym doradzała, chciał zainwestować w jej pomysł showroom designu, gdzie każdy mógłby przyjść i urządzić swoje wnętrze. Przestrzeń, w której liczy się nie tylko to, jak stoją rzeczy, ale też jak stoi człowiek, sam ze sobą. Na zewnątrz było świeżo. Powietrze pachniało czystością. Śnieg leżał na jej ramionach, nie topniejąc. Lena szła pewnie, nie oglądając się za siebie. Jej ścieżka prowadziła teraz do przodu. A imię, które brzmiało w jej głowie, wciąż było takie samo, Lena. Tylko teraz brzmiało inaczej. Prawdziwie. Jej własne. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.